Assalamu alejkum. Wielu muzułmanów i niemuzułmanów nie zna różnicy pomiędzy terminami Koran i Mushaf. Często nawet je mylą i używają zamiennie. Bóg mówi w Koranie o koncepcji kitab, księga. Termin ten oznacza szczególny rodzaj wiedzy, która jest objawiana prorokowi w formie księgi, to znaczy objawienia tworzą jedną całość, w przeciwieństwie do objawień odrębnych, które nawet zebrane razem nie mają ukrytego ani widocznego tematu łączącego je wszystkie razem. Prorok otrzymuje takie objawienia w swoim języku, co oznacza, że można je spisać w formie fizycznej księgi. Tora i Indżil, które Bóg objawił prorokom, odpowiednio Mojżeszowi i Jezusowi, to dwa przykłady boskich ksiąg. Kolejnym jest Koran, który został objawiony prorokowi Muhammadowi. Zatem termin Koran odnosi się do wersetów, które prorok otrzymał od Boga w formie stu czternastu odrębnych sur, rozdziałów. Najdłuższy rozdział ma dwieście osiemdziesiąt sześć ajatów, wersetów, podczas gdy najkrótsze trzy rozdziały składają się z trzech wersetów każdy. Termin Koran pochodzi od tego samego rdzenia arabskiego słowa karaa, czytać. Rzeczywiście pierwszym objawionym słowem Koranu było ikra, czyli czytaj. Nazwa tej szczególnej boskiej księgi Koranu wywodzi się z faktu, że została ona przeczytana prorokowi przez archanioła Gabriela. Mushaf, liczba mnoga to masahif, to kolejny arabski termin powiązany z Koranem, ale nieco się od niego różniący. Termin ten pochodzi od arabskiego słowa sahifa. Słowo to nie występuje w Koranie, ale jego liczba mnoga suchuf występuje osiem razy. We wszystkich ośmiu wystąpieniach suchuf oznacza zapisane strony czegoś. Zatem dosłowne znaczenie słowa mushaf oznacza zbiór stron. Dlatego jego techniczne znaczenie to skompilowane, spisane strony Koranu. Innymi słowy, termin Koran odnosi się do konkretnego objawienia, które zostało odczytane prorokowi Muhammadowi, podczas gdy termin mushaf oznacza formę pisemną tego objawienia. Każdy mushaf następuje po konkretnym kira, czytaniu Koranu. Czytanie to sposób zapisu lub wymawiania tekstu Koranu. Mushaf można zapisać przy użyciu dowolnego z wielu różnych pism arabskich. Na przykład jeden mushaf można zapisać przy użyciu skryptu Kufi, a drugi przy użyciu Tulf.
Co więcej, pisma arabskie ewoluowały z biegiem czasu, co oznacza, że starsze mushafy napisane przy użyciu tego samego pisma wyglądają inaczej niż nowe. Na przykład użycie znaków diakrytycznych, kropki nad lub pod literami, znane jest jako iczam, oraz użycie znaków samogłoskowych, znaków reprezentujących samogłoski, znane jako taszkil, zostało później wprowadzone do pisma arabskiego, więc wczesne mushafy ich nie miały. Dostępność szeregu odczytań i skryptów powoduje, że różne mushafy mogą wyglądać inaczej. Wszystkie mushafy mają tę samą organizację rozdziałów i wersetów w każdym rozdziale. Na przykład każdy mushaf zaczyna się od rozdziału Al-Fatiha, otwarcie, a kończy rozdziałem An-Nas, ludzie. Jednakże rozdziały i wersety nie są wymienione w mushafie w porządku chronologicznym ich objawienia. Na przykład pierwsze wersety Koranu, które zostały objawione prorokowi, pochodzą z dziewięćdziesiątego szóstego rozdziału mushafu. Dlatego jest tylko jeden Koran, ale różne mushafy. Różnice między tymi mushafami są minimalne, ponieważ są to spisane, skompilowane zapisy tego samego Koranu.